Przed nami najbardziej wyczekiwana gra tego lata. Szczegóły w dzisiejszym odcinku Beauty News. Właśnie dzisiaj ruszyła Sephora Treasure Hunt. Do wygrania ponad 50 tysięcy nagród. Codziennie ponad 100 nagród Instant Win. Jedyne, co musisz zrobić, to dołączyć do Sephora Unlimited. Jak grać? To proste. Graj i wykonuj misję. Zbieraj diamenty. Każde wykonane zadanie przybliża Cię do skarbu. Zgarniaj nagrody codzienne, tygodniowe i te największe. Im więcej diamentów, tym większe szanse na nagrodę. Jakie ekstrasy na Ciebie czekają? Codzienne kupony Instant Win za wejście do aplikacji, hot dropy, tajemnicze skrzynie, które pojawiają się wtedy, gdy najmniej się tego spodziewasz. Mystery Letters kryjące liczne niespodzianki. Jak zdobyć więcej diamentów? Wykonuj misje specjalne. Graj codziennie w Sepho Crush, dodawaj paragony za zakupy w Sephora. Co do wygrania? Tego nie możesz przegapić. Dołącz już dziś, włącz letni vibe i graj o nagrody. Aha, nie zapomnij, że właśnie w trasę ruszył nasz Sephora Summer Bus z mnóstwem atrakcji. Śledź nasze profile i dowiedz się, w których miastach możesz nas spotkać. Czekamy na Ciebie.